Dzień dobry Państwu. Rozpoczęły się Mistrzostwa Świata w Planicy w 2023 roku od kwalifikacji pań i te kwalifikacje wygrała Anna Odine Strøm, reprezentantka Norwegii. Na miejscu drugim była wiceliderka Pucharu Świata Katharina Althaus, trzecia była Japonka Yuki Ito, czwarta Aleksandra Lutit, piąta liderka Pucharu Świata Ewa Pinkelnig. Największą faworytką do zdobycia złotego medalu jest zwyciężczyni tych kwalifikacji Anna Odine Strøm, która bardzo dobrze się czuje na tej skoczni w Planicy. Na starcie były cztery reprezentantki Polki w składzie Kinga Rajda, Paulina Cieślar, Anna Twardosz i Nicole Konderla. Awansowała tylko jedna reprezentantka Polski, Nicole Konderla, która zajęła 31. miejsce. Reszta reprezentantek Polski, czyli Kinga Rajda, odpadła, zajęła 43. pozycję. Tak samo Anna Twardosz, która była 50. i Paulina Cieślar, która była 51. Na miejscu szóstym była Anna Rupprecht, reprezentantka Niemiec. Siódma była Thea Breiseth, ósma Nika Križnar, dziewiąta Emma Klinec. Słowenki bardzo przeciętnie się spisały. Bardzo przeciętny poziom tych był kwalifikacji. Bardzo mało zawodniczek doleciało do punktu 90 metra. Najdłuższy skok tych kwalifikacji zanotowała Aleksandra Lutit, 99,5 metra. I pokazuje Aleksandra Lutit, że będzie walczyła o medal. Tak naprawdę pomiędzy tymi pięcioma zawodniczkami, pomiędzy Ewą Pinkelnig, Aleksandrą Lutit, Yuki Ito, Katariną Althaus i Annę Odine Strøm rozważam się złoty medali. Emma Klinec, która broni tytułu, skacze też dobrze za 90 metr, ale raczej nie spodziewam się z jej stron obrony tego tytułu. Sara Takanashi, 17, Japonka, która dominuje w Pucharze Świata, zawsze dominowała w Pucharze Świata, ale niestety na mistrzostwach takich jak Mistrzostwa Świata, Igrzyska Olimpijskie, no nie ma szczęścia do tych imprez i teraz też nie będzie miała szczęścia w Planicy. Odpadła też reprezentantka Finlandii doświadczona Też będzie na pewno stał konkurs drużynowy na arcywysokim poziomie, który będzie w sobotę, bo Niemki się będą biły o złoty medal pomiędzy Austriaczkami i Słowenkami. I jutro konkurs będzie indywidualny o godzinie 17:00. I zobaczymy, jak wypadnie jedyna reprezentantka Polski w tym konkursie Nicole Konderla, jak wypadną inne reprezentantki. I trzymajmy kciuki jutro za Nicole Konderlę o godzinie 17:00. To tyle ode mnie i zapraszam na jutrzejsze podsumowanie Mistrzostw Świata.